Cześć, witam Cię kolejnego pięknego, słonecznego dnia. Mam nadzieję, że jesteś już przygotowany do kolejnego matematycznego zadania, prawda? Oto one. Dzisiaj zajmiemy się takim zadaniem. Glazurnik układał płytki. Wykres przedstawia liczbę ułożonych płytek w zależności od czasu w trakcie 8-godzinnego dnia pracy. Mamy wybrać zdanie fałszywe. Zdanie A. O godzinie 10 glazurnik rozpoczął godzinną przerwę. Czyli zobaczmy, godzina 10 jest tutaj i faktycznie zobaczmy, że liczba płytek nie wzrastała, czyli faktycznie glazurnik musiał mieć wtedy przerwę. Odpowiedź B. Od 7 do 8 glazurnik ułożył mniej płytek niż od 11 do 12. Od 7 do 8 glazurnik ułożył ile płytek? No widzimy, że na pewno mniej niż 50 od tego czasu, a od 11 do 12? Zobaczmy, w tej godzinie ułożył od 100 do 150 płytek, czyli 50 płytek. Więc drugie zdanie też jest zdaniem prawdziwym. My szukamy fałszywego. C. W ciągu każdej godziny glazurnik układał taką samą liczbę płytek. No widzimy, że oczywiście jest to nieprawda, chociażby porównując godzinę 7 i 8 do godziny od 11 do 12. Więc odpowiedź C będzie zdaniem fałszywym. Przeanalizujmy jeszcze D. Przez ostatnie 3 godziny pracy glazurnik ułożył 50 płytek. Ostatnie 3 godziny pracy, czyli od 12 do 15. No i zobaczmy, faktycznie ułożył ilość płytek od 150 do 200, czyli 50 płytek. Czyli D jest zdaniem prawdziwym, więc potwierdziło nam się, że fałszywym zdaniem jest zdanie C. A już jutro zajmiemy się takim zadaniem. Mamy uzupełnić poniższe zdania. Liczba 2 pierwiastki z 32 jest 2 czy 4 razy większa od liczby 2 pierwiastki z 8? I drugie zdanie, liczba pierwiastek z pierwiastek z 64 minus pierwiastek z 16 jest równa 8 czy 2? Napisz swoje sugerowane odpowiedzi w komentarzu pod tym filmem. Napisz swoją sugerowaną odpowiedź na to zadanie w komentarzu pod tym filmem, a już jutro, jak zawsze o godzinie 7:05 przekonamy się, czy Twoje myślenie było poprawne. Do zobaczenia jutro i życzę Ci wspaniałego dnia. Pa, pa!